W dwa tysiące szesnastym roku Paweł Strzelecki kandydował na dziekana Wydziału Matematyki, Informatyki i Mechaniki. Kiedy wczesną wiosną zaproponował mi dołączenie do swojej ekipy w roli prodziekana do spraw naukowych, byłam trochę zaskoczona i obawiałam się tego wyzwania. Ale bardzo szczera rozmowa z Pawłem rozwiała moje wątpliwości i muszę powiedzieć, że nigdy nie żałowałam tej decyzji. To były pracowite, ale bardzo ciekawe i satysfakcjonujące cztery lata. Od początku było jasne, że stanowimy zespół. Bardzo szybko stał się to zgrany zespół, co było ewidentnie zasługą Pawła. Taka drobnostka. Cykliczne spotkania ekip dziekańskich zazwyczaj noszą nazwę Kolegium Dziekańskie. U nas Paweł zaproponował określenie kwartet, co jeszcze bardziej podkreślało zespołowość naszych decyzji. Dla mnie Paweł jest człowiekiem wielkiego formatu, jest człowiekiem wielkiego umysłu, ale co jest jeszcze ważniejsze, jest człowiekiem wielkiego serca. Te cechy pozwalają mu osiągać głębokie i trwałe sukcesy. Jestem pewna, że uniwersytet zasługuje na takiego rektora. Trzymam kciuki za rektorski sekstet.